Kręcimy Inowrocław.
Siema moi drodzy widzowie, z tej strony Jacob i dzisiaj pytałem się mieszkańców Inowrocławia, jaka jest jedna zaleta i jedna wada naszego miasta. Oglądajcie koniecznie. Jedna zaleta i jedna wada naszego miasta.
Zaleta to jest bardzo rozbudowany rynek, a e, dziury to jest bardzo źle.
Może to, że tutaj mamy właśnie centrum handlowe, galerię, kino, ale jest też zbyt mało może klubów dla młodzieży.
Zaleta solanki, wada... Nie wiem, nie ma.
Zaleta to, że mamy galerię solną i Kino Max, a wada to dziury w drogach.
Dziury na drogach, a y, zaleta to na przykład dużo sklepów miejskich w okolicy. No, no tylko tyle.
Jedna zaleta i jedna wada Inowrocławia.
Zaleta to myślę, że komunikacja miejska, bo to jest przydatne, a wada to myślę, że patologia wśród młodzieży.
Nie wiem.
Mm, nie wiem.
Jedna zaleta i jedna wada Inowrocławia.
Zaleta to jak najbardziej solanki, a wada? Hmm, ciężko powiedzieć. Chyba dla, myślę, że nie ma żadnych klubów, tak żeby gdzieś potańczyć, gdzieś iść sobie się pobawić.
A wy? Jakie macie zalety i wady Inowrocławia? Dajcie koniecznie znać w komentarzach. Siema.